Cześć, witajcie, tutaj xalion, a to kolejny odcinek z Minecraft X-Pack i powiem wam, że przed chwilą sprawdziłem, jak się nagrał poprzedni odcinek i się okazało, że był bez dźwięku. Pomimo tego, że nagrałem wcześniej 4 odcinki, 2 z OMC, 2 z Don't Starve, to razem 4, to jednak X-Pack się nagrał bez dźwięku. Ku mojemu zdziwieniu włączyłem nagrywanie znowu po chwili tego dokładnie odcinka, już dźwięk jest. Także ja nie wiem, jak to się dzieje. Przechodzimy do odcinka. Dzisiaj sobie będziemy przewozić surowce z Endu do tutaj tego świata. Do tego potrzebuję kilka rzeczy. Tego kabelki to tam wyjebane na razie na kabelki. Ale jednak ten sprzęcik by się przydał. Można już w sumie iść do czego ja chcę iść? Do działki technicznej w sumie bym się przeszedł. Bo tutaj... A to nie tutaj? To gdzie jest? Czekaj. A wiem, gdzie to jest. To jest... Centrum lotów? Tak. Pożyczyłem. Dobra. No i podłączymy to wszystko. Tylko tak, potrzebuję kabelków. Conduit. Tych kabelków, które muszę pociągnąć tutaj od spodu w jakiś magiczny sposób. To może zrobimy tak. Nie mogę przejść. Gdzie to wychodzi? To jest zasilanie. Czego to będzie zasilanie? To jest zasilanie tego czegoś. To obok pociągniemy drugą linkę tego. Tu będzie lecieć sobie to. Co tu się wydarzyło, ja się pytam. Minimalizowało grę, ale tym razem dzięki temu, że nagrywam od razu głos na odcinek, to dzięki temu Nie było, nie będę musiał później tego synchronizować. Tak zwane piękne rzeczy. Dobra. No to musi być takie brzydkie na razie, no nie da się inaczej. U mnie to nie musi być. Postawię to powiedzmy tak. A tu dam tego pierdolnika od razu. No i co? Energia, tak? Energiuje sand, a nie fluids. Na pewno nie fluids. To w ogóle trzeba usunąć. To będzie to. Miner items. I to będzie receivował. Dobra. A te itemki z kolei
I'm holding my breath as I walk to your front.
item conduit
Thought
będą sobie szły tutaj.
heart in my hands, shaking like crazy.
O. To będzie insert.
To the door, I got so much.
Ty batonie.
When you're can't you see that?
A to będzie extract always active.
Let me in, 'cause I know.
No i co ja teraz zrobiłem, no.
Can we give it just one more try?
A to damy tam dla formalności insert. Dobra. Teraz to samo trzeba będzie zrobić w tamtym świecie, tylko że tutaj potrzebuję innych tych items. Bo zasilać to chyba mogę Ender IO, tylko że czasami... A może to właśnie dlatego był ten bug, to wiecie co? Weźmiemy Universal. Jakieś takie, o, na przykład takie, zajebiste, nie? Teraz myk, myk robimy tutaj sobie... Aha, dobra. Myk, myk do end portalu.
Chance, you will see that I'm trying.
Teraz tutaj.
Think I still like we used to.
Tu był gdzieś ten waypoincik. Teraz przydałby mi się jeszcze mieć tę jedną ender perełkę.
Let me in, 'cause I know that you're hurting.
16 też ujdzie w tłumie.
One more try.
Teraz... O, jest to. I tam mówicie, że ma być dużo jakichś fajnych surowców, takich większej ilości niż standardowa. No tych zapowiedzianych diamondów jeszcze nie widziałem niestety.
Nie zadziałało chyba. Ładno, jebie was. No. To 3 razy sztuka, tak? Odpalimy gdzieś tutaj na środku na przykład, żeby to miało jakieś takie ręce i nogi.
Love me good.
Na przykład
I'll be safe, safe and sound.
tutaj odpalimy.
Looks like we waited here
Odpalimy sobie tu. Skrzynka. Teraz tutaj ten transreceiver. Położę go na przykład tu. Zasilanko. Energy receive. Jakieś w ogóle dźwięki dziwne. To tak jakby też nie reagowało za bardzo. Weźmiemy normalnymi, tymi enhanced. No, teraz działa. Dobra. Ale tutaj to już z tego, co kojarzę, trzeba było dawać te. Bo inaczej jakby nie chciało wypluwać z siebie itemków. No i damy sobie, jak to się nazywało, Dense. O. To się nazywa Ore Dense, po prostu piszemy do tego. Co to w ogóle jest? To jest mi niepotrzebne. Ore Dense. To będzie dowolna, co nie? Tak, to też mi widzę, że bierze. Ok. Ore Dense jest, ale w Ore Dense, z tego co kojarzę, nie ma na przykład tego. A to się nazywa... Ja mam pomysł, jak to się nazywa. Pickaxe. Nie mam Silk Toucha. Niestety. Silk Touch. Kuźwa.
To niestety używa jest takie. Dobra. Weźmiemy Draconium Ore. Draconium Ore, o jest. Ale widzicie, nie ma nazwy. Ender Draconium Ore. Zaraz zobaczymy, czy takie też istnieje. No, bo to by trzeba tutaj wpisać, tak? To też mod ID, nie. Draconium Ore. Ender. Uj, no nie ma takiego czegoś. Znaczy jest pewien sposób na takie coś. Ale to dobra, nie będziemy takie rzeczy robić. New miner. Miner. Zrobimy sobie tak teraz do portalu znowu. Oczywiście napisy końcowe, bo to prawda już przeszedłem Minecrafta kilka razy. I teraz tak, potrzebuję jakiegoś pikaksa, dowolnego totalnie. Może być i taki. I teraz po prostu to trzeba go zenchantować na... Na co go trzeba zenchantować? No na... Kurwa... Silk Touch, ale czemu to nie ma Silk Toucha, jak się pytam? Bo co, bo mało levela? Nie, niemożliwe przecież. Nie mam czasu, ktokolwiek coś ode mnie chce.
When I see what you're going through with your head stuck in the sand,
No bez beki. A na przykład...
think of all the chances you blew. Yeah, nothing turned out as you planned. And now
Aha, bo to był ten fejkowy, no tak.
wonder what the hell went wrong. Like deja vu, but what can you really do? But mean it all.
No ty mi jakiś chory, czy to po prostu to nie ma i tyle? Nie ma. Skończyło się. No to dobra, uruchomimy bez tego, no. Ja pierdzielę. End portal. Upgrade'y są, wszystko jest, dawaj, startuj to. Ojojo, jak malutko w ogóle, co to jest? Gdzie się pytam? Gdzie energia jest i czemu to nie puluje? No, ej, patrzcie, nie wychodzi z tego nic.
To jest jakiś buget dzisiaj. To nie działa tutaj nic, nie? Fans Logistical Transporter, Items, Blocks. No na kopii świata przecież działało.
But can you really do? Mean it all, feel it all, lay it all on the line.
W ogóle nie ma jakby nie transferowało energii, patrzcie. Nie wiem. Świat działa spoko. 1 milisekunda opóźnienia, to co to jest? Natomiast z jakiegoś powodu kabelki nie banglają. No? Niby potrzebuję mocy, a nie dostaję jej. Bo tutaj jest no masa mocy, tak? Czekajcie. Energy receive i items, aha, item send. No, teraz idą, patrzcie. Ale no nadal, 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 nadal jakby tej energii nie ma, nie?
You mean it all, feel it all, lay it all on the
Nie działa. W sumie też nie wysyła, nie wiem, coś jest źle skonfigurowane tutaj. Zaraz, jeszcze raz. Już mnie mówi, że jest crash i że kończymy odcinek, nie? Energy send. Items receive. I same krzaczory przychodzą. Tutaj ładnie wszystko śmiga. Ostatnia próba. Jak to nie zadziała, to sobie to po prostu naprawię po odcinku.
I'm not
Natomiast no... Ty no, wykopało nagle.
to hold on.
When I'm not there for you.
Znowu na pewno? Niby gdzie te itemy, jak on ich nie wysłał? Było 60 coś chyba.
You put on me and throw it out the window.
A wpiszmy...
Think that you should let go. Maybe I should have known that you are not the right one for me. Let go. I should have known.
No, jest więcej teraz, no bo ore wpisałem, tak? Czekajcie, muszę się inaczej ustawić lekko. Energy receive, item send. Luis nie ma nic.
I don't wanna talk to you. I'm better off not talking to you. But why are you trying to hold on, to hold on, to hold on? Wanna take a different lane, wanna play my own game, and I don't need you here, so won't you let me go?
Jeszcze raz zmieńmy kabelki. Jak teraz nie zadziała, to już to pierdykam, nie?
Throw it out the window. I think that you should, 'cause you know this is not meant to be.
Jeszcze bardziej mnie ciekawi,
Let go.
czego to nie chce się zmieniać. Te tryby, nie?
You are not the right one for me. Let go.
No bo kabelków...
I should have known you are not right for me, so let go. So let me go.
No nic, ogarniemy sobie później teraz jeszcze coś innego do zrobienia akurat. Tak przed podróżą na Wenus ewentualną. Trzeba sobie zrobić drugi tier kombinezonu, ponieważ ten niestety nie ochroni mnie przed tamtejszą dosyć wysoką temperaturą, co się już przekonałem na testach odcinka, który miał być, jednakże no, przeczytałem te komentarze
I'm not yours.
odnośnie.
So why are you trying to hold on? I think that you should, 'cause you know this is not meant to be.
Wiem dlaczego.
Let go. Maybe I should have known that you are not.
Kurwa chicken.
I think that you should let go, 'cause you know this is not meant to go.
Patrzcie. Show lasers.
That you are not the right one for me.
Nie no, obsługuje mój dom, ale dobra, zwiększymy.
Let go.
Ostatnia próba, bez beki.
No nie. Nie. To jednak nie było to. I o czym ja tam mówiłem w ogóle? A, o tym Wenusie, że trzeba zrobić sobie kolejny tier kombinezonu, bo niestety tam jest temperatura tak wysoka, że trzeba mieć jakby taki czarny już kombinezon, taki troszkę inny, który sobie teraz zrobimy, żebyśmy mogli od razu na Wenus polecieć w następnym odcinku. Tier drugi, dokładnie taki. Czyli 24 sztuki tego czegoś, czyli 20... Ojej, ktoś idzie, to poczekajcie chwilę. Okej, także 24 sztuki takiego Isothermic Fabric i trzeba jeszcze zrobić więcej sztuk tego Thermal Cloth, także szybciutko do craftingu. O. Dobra, takich rzeczy to ja mogę robić mnóstwo. Ale dobra, zróbmy tyle, ile trzeba, czyli tam 40, dobra. Już <laughs> poszło za dużo. Tylko czy ja mam takie coś? Mam, ale tego już bym raczej wolał nie przeholować z tym, bo tego może być za mało gdzieś tam w przyszłości. I tak, czepek, to, to i to. No i mamy taki. Czyli w sumie do czego mi się to przydało? Do niczego. Bo to jakby nie było nigdzie <clears throat> wymagane. Ani na Marsie, ani w ogóle. Po prostu było i było. No, także za bardzo na tym nie skorzystałem. Natomiast nie wiem, dlaczego mi nie działa ten miner, ponieważ ten miner mi działał na teście, a mi nie działa tutaj. No nic, będzie to trzeba naprawić poza odcinkiem, ponieważ dzisiaj to byłoby na tyle. Krótszy nieco odcineczek, ponieważ no nie było za dużego przygotowania do niego, natomiast w następnych sobie będziemy po Wenusie tam śmigać, szukać dungeonów i tak dalej, i tak dalej. Także łapki do góry mile widziane, do zobaczenia, trzymać się, no i cześć.